Piękne stroje, podniosłe chwile, romantyczne przysięgi, a na koniec awantura. W piątym odcinku Warsaw Shore zobaczymy typowe polskie wesele w specjalnym wydaniu ekipy z Warszawy. Będzie wieczór kawalerski, kilka ślubów i zabawa. Tylko czy na pewno wszystko we właściwej kolejności? Warsaw Shore, wieczór kawalerski, kilka ślubów i zabawa w piątym odcinku. Summer Camp to po prostu kolonie, tylko że dla dorosłych. A skoro mamy kolonie, to nie mogło zabraknąć kolonijnych ślubów. Niektóre z ekipowych par mogą zaskoczyć. Padną romantyczne słowa i deklaracje, ale niestety nie każdy odejdzie sprzed ołtarza z obrączką na palcu. Jest ślub, więc muszą być też goście. Z wizytą wpadnie legenda programu Pedro. Przyprowadzi też osobę towarzyszącą. Mikołaj nie do końca odnajdzie się w ekipowym towarzystwie. Ale co to za wesele bez choćby jednej awantury? Po ceremonii zawsze przychodzi pora na zabawę. Tym razem, zgodnie z duchem tradycji, nowożeńcy uderzą do klubu Wesele w Łebie. Niektórzy pomylą noc poślubną z wieczorem kawalerskim. Z kolei Kasjusz udowodni, że król majteczkowego rankingu jest tylko jeden. Tymczasem Pedro wcieli się w rolę mentora i skrzydłowego niedoszłych panów młodych. Czy uda mu się spełnić swoje powołanie i w końcu ktoś skorzysta z bzykalni zgodnie z jej przeznaczeniem?